Jestem Mati. Dzisiaj się zabieramy za budowę barierek. Oto w tej willi. Hmm, dobra. No będę robił barierki i nie tylko dzisiaj. Dobra, dobrze jest. Czyli barierki już skończyłem. No to jak barierki skończyłem, no to teraz wypadałoby zapakować żarcie do, do skrzyni. Dobra, jak będzie surowe. Się później, się później przepali. Już żarcie mam w ekwipunku, to teraz wkładam do mojej lodówki. Już wystarczy jedzenia.
Pozdrawiam Potarganego. Potargany, jak coś, zostawiłem ci pod tym nowym twoim filmem łapeczkę w górę. Potargany, byś mnie jeszcze zasubskrybował, bo ja ciebie dzisiaj zasubskrybowałem. I wy też byście mogli mnie zasubskrybować. Bym bardzo dziękuję, jakbyście by to zrobili. Jest dobra, parking jest <laughs> zrobiony. W maku. Stacja paliw. A no w sumie tego nie zrobiłem. Nie tak. Tak to ma być. Takie coś wystarczy, wystarczy. Dobra, jakieś, tu jakieś półki. Tutaj też. Tu i tu. Dobra, na razie wystarczy. Jeszcze. Mm, mm. Jak coś potargany, to zostawiłem nick do Robloxa pod, pod tym komentarzu u mnie. Pod twoim. Możesz zobaczyć nick do Robloxa.
O, bank. Dobra, w banku jest jak w banku. <laughs> X D. Nie wiem, co ja w ogóle mówię. Naprawdę ja robię nie po kolei. Ja najpierw buduję, zaczynam coś, buduję następne, buduję, nie kończę, buduję następne i tego, co mam zbudować, nie kończę. Tak jest ten, z, z trzema rzeczami. Miałem szkołę dokończyć, miałem dokończyć, miałem dokończyć, no to, zapomniałem nazwę. I miałem dokończyć jeszcze basen kryty. A, już mi się przypomniało, to jest muzeum, no miałem dokończyć muzeum, dobra. Plocze mi się je. I sorry, że tak nagrywam późno, bo grałem Robloxa z, bra z bratem. Graliśmy Dady, taką drugą wojnę światową w Robloxie. Ale tego nie ma na kanale. Bo to na komputerze i na laptopie graliśmy. Ale była zadyma. Taka była zadyma, że nie wiem jak. Ja z, z trzydzieści ileś razy umarłem. I się denerwowaliśmy. Mój brat był Niemcami, ja byłem Amerykanami.
Taka była bitka, że... Hmm. Oglądałem twój odcinek potargany przed chwilą. Bardzo fajny. I wbijajcie na, na kanał Potarganego. I zostawcie tam subika i lajka. Bo ja już to zrobiłem. I wam się nic nie stanie. Kolejny pokój muszę zrobić. To jakieś pierdółki trzeba poustawiać. No jest gites. No może być. Jakieś półki z książkami. Tu głośnik do kompa. <laughs> Albo nie, tak nie może być. Miałem laga przed chwilą. Dobra, ten pokój jest już skończony. To zostawcie na obu kanałach subika i lajka. A ja potargany myślałem, że tak, że możemy zagrać Robloxa, a ty to nagrasz. Jak myślisz? Napisz w komentarzu. Na twoim kanale będzie. Na moim nie musi być. Ale żeby na twoim było.
Tu miejsce jakieś, no, grillka zbuduję. Dobra, kilka piecy. Trzy wystarczą. Nie ta. To tak będzie, o. Może być. I w tej stronie tak samo. Jakaś smaża do smażenia potraw. Dobra, tu jakaś deska do krojenia. Tu będzie takie coś.